Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Brodaty. Witam Cię na moim kanale. Dziś będziemy poruszać temat bardzo ważny, temat w kontekście Merch by Amazon, choć nie tylko, ale głównie. I zajmiemy się bezpieczeństwem naszego konta tak naprawdę, w takim sensie, że kiedy już dostaniemy się na Merch, no to najważniejszą rzeczą, na której powinniśmy się skupić, jest to, żeby tego konta w jakiś głupi sposób nie stracić, żeby nie popełnić jakiegoś głupiego błędu, jakiegoś niedopatrzenia i przez to nie narazić się Amazonowi czy ewentualnie jakimś innym twórcom, którzy mogą na przykład nasze wzory czy nasze prace zgłaszać z jakiegoś powodu. Do tego wszystkiego zaraz dojdziemy. Głównie będziemy skupiać się dzisiaj na temacie znaków towarowych, czyli trademarków. Wydaje mi się, że to są dwie chyba najważniejsze albo jedne z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszego konta, czyli trademarki oraz copyrights, czyli prawa autorskie. Niektórzy błędnie uważają, że jest to to samo, otóż nie jest to to samo. Znaki towarowe to jakaś zarejestrowana urzędowo na przykład fraza albo pojedyncze słowo, czy jakiś symbol, lub też inne rzeczy typu na przykład zestaw kolorów, czy dźwięk, czy grafika, coś takiego. Co sprawia, że tylko osoby, które zarejestrowały właśnie daną z tych wymienionych przeze mnie rzeczy, mają prawo używać ich, zwłaszcza gdzieś komercyjnie i zwłaszcza na tym zarabiać. Jeżeli taki znak towarowy jest zarejestrowany, nam po prostu nie wolno czy tego słowa, czy tych słów, czy czegoś w tym stylu po prostu używać, zwłaszcza korzystając na tym finansowo. Jeżeli chodzi o copyrights, czyli o prawa autorskie, nie jest to to samo, bo na przykład dajmy na to, że szukamy sobie do wszystkich wyszukiwarek tych wszystkich trademarków i tak dalej, dojdziemy za chwilę, tylko chciałem jeszcze tę różnicę zaznaczyć, bo ona często jest dla ludzi myląca. Jeżeli chcemy na przykład umieścić na naszej koszulce jakieś zdanie, sprawdzimy sobie na stronach do wyszukiwania znaków towarowych, czy taki trademark istnieje. Okazuje się, że nie istnieje. Jednak to jeszcze nie jest gwarancja, że na pewno bezpiecznie możemy sobie tej frazy użyć. Dlaczego? Ano dlatego, że przede wszystkim kiedy na przykład wpiszemy sobie po prostu w Google tę frazę, może się okazać, że na przykład istnieje piosenka o tym tytule, albo jest to cytat z kogoś znanego, czy coś w tym stylu, czy jakiegoś polityka. I tutaj kłania się właśnie już kwestia copyrights, czyli praw autorskich.
I teoretycznie osoba, która dane zdanie, powiedzmy, wypowiedziała, czy muzyk, który użył go w swojej piosence, czy coś w tym stylu, najzwyczajniej w świecie może nie chcieć i ma prawo nie chcieć, żebyśmy my korzystali z tego zdania i może po prostu po znalezieniu takiego produktu gdzieś na Amazonie w sprzedaży zgłosić to Amazonowi, że on sobie tego nie życzy, bo ta osoba nie ma do tego praw. Wówczas nasze konto może być w niebezpieczeństwie, zwłaszcza jeśli to jest jakieś konto stosunkowo młode, które nie miało jeszcze Amazonowi szansy pokazać, że jest uczciwe, tak? Jeżeli w taki sposób się narazimy na dzień dobry, może się to skończyć nawet dożywotnim banem tak naprawdę, a w najlepszym razie po prostu tym, że nasze konto będzie gdzieś tam baczniej obserwowane przez Amazona. Takich rzeczy generalnie chcemy unikać. I są to dwie rzeczy, czyli właśnie trademarki i copyrights, które zawsze chcemy sprawdzić, zanim cokolwiek na Amazon wrzucimy. Jest na to kilka sposobów. My skupimy się dzisiaj głównie na trademarkach i na znakach towarowych, bo kwestia copyrights to jest kwestia dosyć śliska i tak naprawdę najlepiej, jeżeli na przykład chodzi o daną frazę, po prostu wrzucić ją sobie w Google i popatrzeć, jakie wyniki się pokazują. Czy powiedział to ktoś znany właśnie, czy to może być fragment tekstu piosenki, czy coś w tym stylu. Jeśli tak, to nawet jeśli ta fraza nie występuje jako zarejestrowana nigdzie, to radzę od tego się trzymać z daleka. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do mojego ekranu. Myślę, że najbardziej taką wiarygodną przede wszystkim ze stron, na których można sprawdzać nasze trademarki, jest po prostu amerykańska strona rządowa, czyli uspto.gov/trademarks. Ja tego linka zamieszczę oczywiście w opisie filmu, podobnie jak linki do wszystkich narzędzi, które dzisiaj będę pokazywał. I jest to na pewno najbardziej wiarygodna strona, jednak jest to strona rządowa i generalnie większość ludzi, którzy mają z jakimikolwiek stronami rządowymi styczność, wiedzą, że zazwyczaj strony rządowe są dosyć toporne i nieprzyjemne w użytkowaniu, jednak od tego chcę zacząć, żeby Was zapoznać z tą właśnie stroną. Dajmy na to, ja dzisiaj chciałbym skupić się na przykładzie jednej konkretnej frazy, mianowicie frazy Just one more car, I promise. Jest to taki heheszny slogan używany często na koszulkach merchowych, który teoretycznie nie jest trademarkiem, ale w praktyce może przysporzyć kłopotów. Myślę, że to jest idealny przykład, żeby to pokazać. Zaraz Wam pokażę jak. Jesteśmy na tej stronie. Wchodzimy sobie w Search Trademarks.
a następnie Search Our Trademark Database. Co tutaj wyskakuje? Nie chcę nic, chcę tutaj wejść. Tak. Następnie Basic Wordmark Search, New User tutaj. I w tym miejscu będziemy sobie wpisywać frazę, którą chcemy znaleźć, czyli just one more car, I promise i naciskamy Enter. I tak, ta strona pokazuje, że nie zmatchowało żadnych wyników zarejestrowanych właśnie fraz na to konkretne hasło. Jednak wiadomo, że można, znaczy nie powinniśmy poprzestawać na szukaniu na tej stronie, dlatego że ona oczywiście ma inne, powiedzmy, ukryte funkcje wyszukiwania, natomiast są strony, które bazując na tych rządowych danych, dużo prościej pomagają nam po prostu do tego dotrzeć w dużo taki przystępniejszy sposób, graficznie chociażby, czy po prostu użytecznościowo. Nie wiem, czy jest takie słowo, nieważne. W każdym razie polecam na pewno zajrzeć na taką stronę jak TM Hunt, tmhunt.com. Linka również zamieszczę pod spodem. Tutaj można w fajny sposób sprawdzić tę samą frazę i pokażę Wam, co jest takiego tricky w tej frazie, którą przed chwilą Wam prezentowałem. Mianowicie, jeżeli wpiszemy sobie to samo, czyli just one more car I promise. Jesteśmy w tym multi-search i mamy zaznaczony exact match, czyli jakby dokładne po prostu złapanie tej frazy, której szukamy. Jeżeli damy search, nie pokazują nam się żadne wyniki. Natomiast jeżeli tę samą frazę sobie skopiujemy, przeniesiemy się tutaj do zakładki Split Search, wkleimy tutaj i teraz damy search, to może się okazać, bo Split Search nam po prostu rozbija naszą frazę na mniejsze frazy albo nawet na pojedyncze słowa. Co za tym idzie, wyświetli nam się tutaj cała masa chociażby właśnie jakichś I. Od razu mówię, że takimi rzeczami się nie przejmujemy, bo znaki towarowe na takie, powiedzmy, to się nazywa generic words, czyli takie słowa po prostu w powszechnym użytku na co dzień, zwłaszcza jakieś takie jednoliterowe, tym się akurat nie przejmujemy. Jeżeli to jest na przykład słowo, nie wiem, funny albo słowo make, czy coś w tym stylu, takie po prostu naprawdę, które się używa w co drugim zdaniu w mowie angielskiej, nie musimy się tym przejmować.
Natomiast warto też po prostu sprawdzać, bo zwłaszcza kiedy chodzi już o jakieś zbitki więcej niż jednego słowa, tylko właśnie dwóch, trzech czy całych fraz, to tutaj już trzeba bardzo uważać. I co na tej stronie mamy? Mamy przede wszystkim całą masę pojedynczych wyników. Możemy sobie te wyniki sortować na kilka sposobów. Tutaj jakby widzimy słowo, które jest znakiem towarowym, tutaj status. Nas oczywiście interesują tylko te znaki towarowe, które są zarejestrowane live, czyli obecnie są po prostu zarejestrowane. Tutaj mamy typ naszego trademarku i nas interesuje tak naprawdę przede wszystkim typ tekst. Design tyczy się bardziej o właśnie, tak jak widzicie na podglądzie, to są konkretne już rysunki i my nie możemy po prostu użyć tych konkretnych rysunków albo czegoś, co za bardzo je przypomina, co może po prostu się za bardzo kojarzyć z tym oryginałem zarejestrowanym, tak? Dlatego to, jak ja to robię, to zawsze sortuję przez status, klikam po prostu status, żeby pokazały się jeszcze raz, żeby z dead przeszło na live, ok? I ten type klikam ponownie, żeby pokazały się same tekst. Jeszcze raz, o właśnie. I teraz widzimy prawdopodobnie to, o co mi chodziło. Gdyż jakkolwiek cała ta fraza nie jest zastrzeżona, tak just one już jest. I co więcej, jest live, czyli jest to aktywny trademark, jest to typ tekstowy i jest dokładna data, kiedy został zarejestrowany, bo to też jest ważne, że jeżeli na przykład jest tutaj trademark i wszystko niby się zgadza, że jest live i tak dalej, ale głosi on, że jest not registered, to znaczy, że nie został jeszcze zarejestrowany, być może został w ogóle odrzucony, aplikacja o zgłoszenie go. Dlatego takim czymś się raczej przejmować nie musimy i raczej nie stanowi to zagrożenia. Natomiast kiedy jest ewidentnie zarejestrowany w jakimś momencie, tutaj już raczej trzeba stąpać ostrożnie i najlepiej w ogóle coś takiego odpuszczać. W tym konkretnym przypadku dyskusyjna jest ta sprawa, czy to just one rzeczywiście może być problematyczne, bo jest to jednak w kontekście szerszym całego zdania. Ja bym raczej radził od tego stronić na wszelki wypadek, jednak nie jest powiedziane na 100%, że Amazon odrzuciłby na przykład nasz wzór z taką frazą, tak? Ok, czyli mamy. Aha, i to, co jest jeszcze bardzo ważne, to to, że ten TM Hunt to jest strona, która wyszukuje nam znaki towarowe stricte na tych klasach znaków towarowych, które nas interesują. To też jest ważne zagadnienie, bo nas tak naprawdę na merchu interesuje raz, dwa, trzy, cztery konkretnie tak zwane klasy trademarków. One są opisywane numerycznie i klasa, która zdecydowanie najbardziej ma wpływ na produkty merchowe typu t-shirty, ogólnie na odzież, to jest klasa 0,25. Ona się właśnie tyczy t-shirtów, hoodiesów, swetrów i różnych tego typu właśnie rzeczy. I na to na pewno musimy uważać zdecydowanie najbardziej. I TM Hunt jest stroną, która właśnie jest ukierunkowana na te takie typowo ciuchowe, nazwijmy to, znaki towarowe. Pozostałe, które z tych klas znaków towarowych, które nas interesują, to jeszcze jest klasa poza tym 0,25, klasa 009 i ona się tyczy pop socketów oraz phone case'ów, czyli futerałów na telefony. Interesuje nas też klasa 0,18, ona się tyczy tote bags, czyli tych toreb po prostu na ramię. Oraz klasa 0,20 i ona się tyczy poduszek. To są wszystko produkty, które w obrębie mercha można po prostu publikować. I jeszcze jedna ciekawostka dla osób, które publikują na KDP, bo często słyszę pytania, jak w ogóle sprawdzać trademarki pod KDP, więc dokładnie właśnie tak, że można ich szukać pod klasą 0,16. I 0,16 jest to klasa znaków towarowych zarezerwowana dla książek i tego typu produktów takich pokrewnych, po prostu książkowych. Chcę Wam na pewno pokazać jeszcze jedno fenomenalne narzędzie, które nazywa się TradeMerch i jak sama nazwa głosi, jest również dedykowana ogólnie merchowi i jakimś takim ciuchowym tematom. Tutaj na podobnej zasadzie jak w tych poprzednich przykładach możemy bardzo precyzyjnie sobie wyszukiwać daną frazę, czy jako exact match, czyli jako to właśnie dokładnie złapana fraza. Także możemy przełączyć na wyszukiwanie, które zawiera powiedzmy jakiś fragment danej frazy, albo czy ta fraza zawiera się w innej dłuższej frazie, czy jakieś słowo. Albo split, który na przykład rozbija nam to właśnie na czynniki pierwsze, na pojedyncze słowa, czyli tak naprawdę wyniki powinny być bliźniacze, z tą różnicą, że tutaj mamy bardzo łatwo do wyboru te klasy właśnie trademarków. Tutaj mamy zaznaczoną w tym momencie tą 0,25, czyli tą tyczącą się ciuchów i tych wszystkich takich pokrewnych ciuchom tematów. I kiedy tutaj wpiszemy sobie just one more car I pro... O, myślałem, że chociaż raz mi się uda napisać bez błędu na wizji. Co ja tu piszę? <laughs> Promise. Damy sobie search. No to nie znajdzie nam exact match. A właśnie, możemy sobie jeszcze zaznaczyć, żeby status był aktywny i zarejestrowany.
Na contains również prawdopodobnie nie powinno nam niczego znaleźć. Natomiast na split już owszem, powinno znaleźć to one more, znaczy just one, przepraszam. Just one i wszystko się zgadza. Mamy tutaj pokazane, na jakie produkty jest to zastrzeżone. Jest tutaj data rejestracji i po prostu wszystko wskazuje na to, że lepiej się od tego trzymać z daleka, zwłaszcza kiedy mamy taki wynik. Do tego TradeMerch również oczywiście zostawię linka w opisie. Z nim jest taki trik, że niestety on w wersji takiej, powiedzmy, darmowej ma tylko jakąś ograniczoną liczbę dziennych wyszukań. Nie pamiętam dokładnie, jaka to jest liczba, natomiast warto z tego tak czy inaczej korzystać, bo jest to bardzo po prostu przyjemna w obsłudze strona, zwłaszcza porównując do tej rządowej, do tego USPTO, gdzie jest dużo tekstu i wszystko jest jakieś takie po prostu okrutnie prymitywne i toporne. Ostatnią rzeczą, którą na dzisiaj chciałem Wam pokazać, jest Productor. Productor for Merch by Amazon. Jest to rozszerzenie do przeglądarki Chrome i żeby tak naprawdę opowiedzieć, na ile sposobów Productor się przydaje albo na ile sposobów jest wręcz niezbędny, działając na Merch by Amazon, no to potrzebowałbym totalnie osobnego filmu, żeby o tym opowiedzieć i prawdopodobnie taki zrobię. Natomiast dzisiaj opowiem o Productorze w kontekście właśnie trademarków, bo jest on niezwykle pomocny i do tego również oczywiście link będzie w opisie. Jest to darmowe rozszerzenie, po prostu wchodzimy sobie na tą stronę, która w tym opisie się znajdzie i dajemy sobie przypięcie tego do Chrome, po czym odświeżamy sobie nasze konto na Merch by Amazon, nasz dashboard i zobaczymy już tam kilka znaczących zmian. Dużo łatwiejsze odczytywanie danych, dużo łatwiejszą <clears throat> edycję produktów i dużo innych zmian na plus. Ale to, do czego właśnie my chcemy wykorzystać Productor, to wspaniała funkcja. Spróbuję jeszcze raz to wpisać. Może tym razem uda się bez błędów, tylko musiałbym się zamknąć, bo jak się pisze i mówi naraz, to jest niedobrze. Jej, chyba to mamy. Dobrze. Wpisujemy sobie daną frazę w tytule i teraz wystarczy, że klikniemy sobie tutaj na Trademark Check for US, USPTO, czyli po prostu ta strona rządowa, i on będzie po prostu wyszukiwać w tej bazie danych, czy jakaś fraza z tego, co wpisaliśmy, może być problematyczna, więc klikamy. Na to trzeba troszkę poczekać. Coś widzę, mu się przywiesiło. Kliknę jeszcze raz.
Tak, teraz sobie myśli. Właśnie, tutaj mamy aż dwa wyniki, które teoretycznie, te dwa podświetlone na czerwono. I teoretycznie każdy z nich może być jakimś tam triggerem, na przykład, który odrzuci na dzień dobry już nasz wzór przez Amazon, albo może być problematyczny w przyszłości. Możemy sobie kliknąć w którykolwiek z nich i pokaże nam się taka tabelka, gdzie w takim uproszczeniu pokaże nam się po prostu, która fraza jest zarejestrowana, w jakiej klasie trademarku, razem z tą właśnie datą rejestracji, typem, tu są akurat same te tekstowe i statusem, czy jest live, czy na przykład pending, czyli jeszcze oczekujący. Także bardzo, bardzo polecam się z tym zaznajomić. I co też fajne, to każda z tych fraz daje nam odnośnik do numeru danego trademarku, więc możemy sobie to po prostu otworzyć w nowej karcie i to przenosi nas na stronę już stricte tego trademarku na USPTO i tutaj mamy całą masę danych na ten temat. Możemy sobie rozwijać informacje o marce, konkretne produkty, na których to jest zarejestrowane. Możemy się tutaj więcej, powiedzmy, w temacie trademarków dokształcić. Jest to zagadnienie ogólnie dużo głębsze, niż ja je tutaj poruszam, bo na samej tej stronie USPTO można tych informacji zdobywać więcej. Natomiast wydaje mi się, że to, co poruszyłem, jest po prostu najważniejsze i to wystarczy na pewno na start. I mam nadzieję, że to rozwieje dużo wątpliwości w temacie szukania trademarków. O czym warto wspomnieć poza trademarkami i copyrights? Są to takie rzeczy jak na przykład human tragedy, czyli ogólnie Amazon nie pozwala czerpać korzyści z wzorów bazujących na właśnie jakiejś tragedii ludzkiej. Przy czym jest to dosyć szerokie zagadnienie i Amazon również nie mamy pewności, jak dokładnie to interpretuje. Bo oczywistym jest, że kiedy na przykład umrze jakaś znana osoba, tak chyba było, zdaje się, po śmierci Kobe'ego Bryanta, jak się nie mylę, że Amazon właśnie merch został cały zaspamowany ogólnie jakimiś niby upamiętniającymi go koszulkami, które po prostu no, w moim odczuciu i odczuciu wielu osób takim po prostu moralnym i etycznym było zwykłą próbą zrobienia hajsu na znanej osobie, z którą nawet, już nie mówię, że do której nie mamy najmniejszych praw, której nawet nie znaliśmy czy cokolwiek, tylko po prostu robienie hajsu na tym, że ktoś zmarł, moim skromnym zdaniem jest po prostu słabe i ja bym tego nie robił i nie zalecał, a już na pewno nie zaleca tego Amazon, który takie rzeczy po prostu z czasem blokuje, takie konta również. Więc Human Tragedy to jest właśnie jeden z takich tematów, który omijać trzeba na pewno. Co ciekawe, nie będę tutaj jakby <laughs> wchodzić w ten temat, bo wiadomo, że każdy ma swoje zdanie, niech sobie każdy ma takie, jakie chce. Natomiast według Amazona Pewien wirus, którego imienia wymawiać na YouTubie raczej nie wolno, <laughs> jest wirus celebryta tak zwany, jest w tym momencie przez Amazona również uznawany jako human tragedy. Czyli oznacza to tym samym, że wszystkie wzory, które choćby pośrednio tyczą się czy właśnie tej choroby, czy jakichś tematów około medycznych, powiedzmy, związanych z nią, raczej nie są mile widziane i prędzej czy później po prostu raczej z tego Amazona spadną, być może razem z nami po prostu. Kolejną rzeczą, na którą trzeba bardzo bacznie zwracać uwagę, jest zaznaczenie okienka Youth Sizes, czyli rozmiarów dla dzieci, bo możemy oczywiście tam zawsze, kiedy tworzymy koszulkę na merchu, mamy do wyboru trzy okienka, czyli men, women i youth. I możemy być pewni, że za każdym razem, kiedy robimy koszulkę powiązaną z jakimkolwiek tematem związanym takim dla dorosłych, prawda? Czy to, nie wiem, z jakimiś słowami, powiedzmy, wulgarnymi, czy związanymi z alkoholem, nie wiem, narkotykami, czy przemocą. Jeżeli mamy zaznaczone youth sizes, to mamy gwarantowane, że dostaniemy odrzucenie po prostu od Amazona tego wzoru. A nikt nie wie, jak to do końca wygląda, ale <laughs> legenda głosi, że jeśli takie odrzucenia, te rejections się skumulują, no to po prostu Amazon również może nasze konto z czasem zamknąć. Dlatego trzeba bardzo uważać, czy to okienko z tymi rozmiarami dla dzieci mamy zaznaczone, czy nie, bo często jest tak, że wzory są totalnie jakieś nieinwazyjne i o takiej tematyce family friendly, natomiast znaczy trzeba po prostu uważać przy takich tematykach nieco bardziej kontrowersyjnych. Ogólnie temat używania przekleństw, czy ogólnie jakichś tam wulgarnych słów czy wyrażeń na koszulkach na Amazonie jest taką kwestią dyskusyjną. Lepiej tego generalnie nie robić dla bezpieczeństwa, ale przede wszystkim na pewno trzeba stronić od używania takich słów w kontekście, który obraża jakąś grupę ludzi albo jakąś konkretną osobę. I może się to wydać śmieszne, co mówię, zważywszy na fakt, że obecnie wielki triumf na Amazonie, na merchu nawet święcą koszulki poświęcone <laughs> antypatii wobec Joe Bidena. Natomiast takie koszulki na pewno nie są mile widziane przez Amazona i prawdopodobnie będzie po prostu tak, że Amazon tyle, ile one jeszcze będą się chwilę utrzymywać, to sobie sam na nich pozarabia, po czym zetnie to wszystko po prostu jak kosą i razem z tymi kontami i z tymi ludźmi i z pieniędzmi, które ci ludzie na tych koszulkach zarobili. Bo jest jakby jasno powiedziane w regulaminie Amazona, który zachęcam przeczytać, bo to wszystko, co mówię, się tam zawiera.
Jakby po prostu nie możemy atakować żadnej osoby ani żadnej grupy osób, tak? I o tym zawsze musimy pamiętać. Jest jeszcze jeden temat, o który często ludzie pytają, mianowicie temat polityków. I z tego, co ja wiem, to jest tak, że na przykład możemy używać wizerunku lub nazwiska danego polityka tylko wtedy, kiedy na przykład on pełni swój urząd obecnie. Na przykład nie możemy w tym momencie już używać nazwiska Trumpa czy Obamy, powiedzmy, możemy jak najbardziej używać Bidena, natomiast nie możemy tego robić w jakiś sposób, który po prostu go jakoś go obraża, tak? I tak samo w okresie przedwyborczym, z tego co wiem, możemy używać nazwisk kandydatów na prezydenta. Tylko w tym okresie. W momencie, kiedy wybory się kończą, to jeżeli dany kandydat nie został tym prezydentem, wówczas takie prawo się kończy i nie możemy już tego używać. Natomiast powiem szczerze, że wydaje mi się, że tak to dokładnie jest, bo chyba tak było do tej pory. W każdym razie gdyby coś się w tym kontekście zmieniło, sprawdzę to i jakoś zaktualizuję ten filmik albo, nie wiem, <laughs> wytnę ten fragment, ale na dzień dzisiejszy, na ile mi wiadomo, to jest właśnie tak. Natomiast ogólnie z tematami okołopolitycznymi lepiej uważać. No i tak naprawdę to są takie podstawy tego, jak być bezpiecznym na Merch by Amazon. Tudzież na KDP, tak jak właśnie mówiłem, że jak najbardziej możemy sobie chociażby w Trade Merchu, już mi się mylą te wszystkie <laughs> narzędzia, możemy sobie wybrać klasę 0.16 i tam sobie sprawdzić trademarki na książki. Ostatnia rzecz, która przyszła mi teraz jeszcze do głowy, której nawet nie miałem zapisanej, ale na pewno warto ją poruszyć, to jest to, że myślę, że tego nie trzeba mówić, ale na wszelki wypadek powiem. Kwestia czcionek, których używamy do tworzenia naszych wzorów. Generalnie możemy używać tylko czcionek, które mają licencję Free for Commercial Use, czyli po prostu jakby darmową do użytku komercyjnego. Albo oczywiście takich, które najzwyczajniej w świecie kupimy razem z tą licencją. I po prostu musimy na to zawsze zwracać uwagę, bo nie miałem takiej sytuacji nigdy, ale znam sytuacje, w których rzeczywiście samo użycie czcionki, do której ktoś prawa nie miał, skutkowało po prostu potem nieprzyjemnościami amazonowo-prawnymi, że tak powiem. Także takich rzeczy lepiej sobie po prostu oszczędzić.
Jeżeli macie jakieś pytania lub jakieś nurtujące Was tematy w kontekście Merch by Amazon lub jakichś pokrewnych platform Print on Demand, bardzo chętnie je poruszę, jeśli taką wiedzę będę mieć akurat w tych platformach, bo też nie na wszystkich działam, choć chyba na większości. Zawsze możecie do mnie też napisać bezpośrednio na mail, możemy się tam umówić na konsultacje. Możecie pisać w komentarzach i też jestem za to bardzo wdzięczny, bo nie dość, że komentarze i łapki w górę po prostu podbijają mój filmik w wynikach wyszukiwania, no to jeszcze ja tym samym dostaję inspirację do robienia kolejnych filmów. Także zachęcam do tego i dziękuję za cały dotychczasowy feedback, bo bardzo dużo dobrego od Was słyszę i to bardzo mnie zachęca do dalszego działania. A tymczasem działajcie bezpiecznie, trzymajcie się i na razie.